Witajcie w omówieniu piątego odcinka Chainsawmana o tytule Diabeł broni palnej. Uwaga na spoilery. Odcinek rozpoczyna się od podotykania przez Denjiego bubis. Nie będę wam tego dokładnie opisywał, bo nie. Otóż Denji nie do końca jest usatysfakcjonowany całym przedsięwzięciem, ale za to w następnej scenie z Makimą trochę mu się to odmienia, bo tam trochę się miziają. Finalnie czuje dobrze piło człowiek. Też widać, że Denji trochę bardziej rozkochał się w Makimie. Ale poza tym z tej sceny dowiadujemy się również o diable broni palnej, no na którego ewidentnie Makima chce napuścić Denjiego, obiecując mu, że spełni jedną z jego zachcianek. No już możemy się domyśleć, czego Denji będzie oczekiwał. Ale wróćmy do palniaka. Pojawił się on 13 lat przed obecnymi wydarzeniami w Ameryce Północnej, bo gdzie indziej mógłby się zrespić. W następnej scenie dowiadujemy się, że rodzina Akiego została zabita przez owego diabła i właśnie ta scena zrobiła cały odcinek. Mimo że tą scenę przeczytałem w mandze, to i tak zrobiło na mnie takie wrażenie, jakbym ją widział po raz pierwszy. Szkoda Akiego. Następnie Makima pokazuje Denjiemu fragmenty ciała diabła broni palnej. Przypominają one naboje oraz przyciągają się do siebie. Gdy inny diabeł pożre taki fragment, staje się silniejszy. Ogólnie działa to podobnie do palców Sukuny z Jujutsu Kaisen. W dalszej części odcinka przenosimy się do oddziału Akiego, który ma za zadanie wyeliminować diabła, który pożarł fragment ciała palniaka. W tej scenie Himeno oznajmia, że ten, który pokona owego diabła, dostanie od niej całusa w policzek. Oczywiście Denji zmądrzał i nie dał się tak łatwo nabrać, ale jednak dał się nabrać. Wystarczyło to trochę ulepszyć. Ach, nic nie wyciągnął z wcześniejszych wydarzeń. Gdy już cała ekipa wchodzi do hotelu, w którym czai się diabeł, możemy się nieco więcej dowiedzieć o nowych postaciach, a przynajmniej poznać ich charaktery, bo nieco więcej dowiadujemy się tylko o Himeno. Dowiadujemy się o tym, że zawarła pakt z diabłem duchem w zamian za swoje oko oraz o tym, że Aki jest już jej szóstym partnerem, gdyż wcześniejsi umarli. W międzyczasie pojawia się tak jakby chodząca główka, która zostaje szybko unicestwiona przez Himeno oraz Power. Mimo iż nasza grupka zabójców diabłów wychodzi na 9. piętro, to trafiają z powrotem na 8. Strasznie mi się to skojarzyło z którymś odcinkiem Doraemona, co sobie dodawali piętra do domu i jedno odpadło i jakiś tam chłop utknął i tak biegał w kółko, a to nieważne. Odcinek ogólnie był bardzo fajny, ale widać, że to cisza przed burzą i w następnym dopiero będzie się odwalać. A jeżeli chodzi o ending zatytułowany In the Backroom, wykonany przez Sudo, to muzyka świetna, animacja jeszcze lepsza. No myślę, że póki co na mojej tier liście zajmie drugie miejsce. A tier lista obecnie prezentuje się tak. Miejsce pierwsze Hawatari Niokucenti, miejsce drugie In the Backroom, miejsce trzecie Chainsaw Blood, miejsce czwarte Time Left, miejsce piąte Josei. Trzeba jeszcze wspomnieć o tym, które rozdziały obejmuje odcinek. A obejmuje rozdział 12 zatytułowany Macanie, rozdział 13 zatytułowany Diabeł broni palnej, rozdział 14 zatytułowany Pocałunek z języczkiem oraz połowę rozdziału 15 zatytułowanego Nieskończone ósme piętro. Jakby co, te tytuły nie są oryginalnym tłumaczeniem z polskiej wersji mangi, chyba, bo może przetłumaczyłem akurat tak, jak jest w oryginale. No jak co, to tłumaczyłem z angielskiej wersji, bo polskiej wersji nie posiadam. I jeszcze. I co, to by było na tyle. Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na temat odcinka, a już będę leciał. Siema.